Chrisa.
Cześć, witam Was Artur w kolejnym odcinku Szalonych Przygód w świecie Minecraft. Jak zapowiadałem w drugim odcinku, to jest już trzeci, <clears throat> miałem zbudować wieżę widokową.
Tylko w jaki sposób?
Budowę zacząłem właśnie poza planem, ale jak widzicie jestem.
Innym szaleństwem.
Już zbudowałem wieżę, teraz tutaj szyby.
Miała być dziewczynę bez jednej piersi i dziewczynę bez połowy mózgu. Trudne pytanie.
3, 6, 9, 12.
Czy potrzeba piersi jest duża? Jakie są twoje stosunki z rodzicami? Mama popełniła mi prawidłowości.
Nie, nie starczy.
Trochę nie pamiętam. Zmarł, gdy miałem 9 lat.
Kurka wodna, no. Zabraknie mi szyb.
Dziewięciolatek powinien pamiętać dość sporo.
Jak zwykle.
Mama uważa, że jego śmierć była dla mnie traumą.
Chociaż i tak nie potrzebuję więcej szyby.
Mój tata bardzo wspaniały i bardzo go kocham.
Zrobimy tak.
Masz dobre serce, ale jesteś zafiksowany na wyglądzie zewnętrznym. Wyświadczę ci przysługę.
Chwilkę. Okej. Jak widzicie, tutaj już budujemy takie ponad szyby i będzie zadaszenie. O nie, ściemnia się, no to znaczy, że schodzimy w dół. Chwilę. No jedziesz w dół, facet. Tam są moje domki. Wow, dość wysoka ta wieża. Ale jak na razie idziemy spać. Budowę dokończymy jutro. Okej. I idziemy spać.
No to idziemy kończyć naszą wieżę. Chciałem właśnie, żeby wieża znajdowała się na wzniesieniu. Nie, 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 nie. Aj. Idziesz, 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 jest. Chyba tutaj sobie zbuduję klapę. Okej, jeszcze jedno tylko. Tutaj. Okej. Tak sobie myślałam, żeby był też panoramiczny dach. Okej, zostało mi 5. To zostało mi jedno. Okej. Chwila. Fuck, nie mam już tego. Mogłem sobie wziąć.
Okej, tutaj. Aha, akurat wystarczyło. Jak widzicie, zrobiliśmy wieżę obserwacyjną. Można sobie powyglądać trochę. Nawet taki charakterystyczny dach mamy. W każdym razie teraz schodzimy w dół. Zajmiemy się obróbką. Ale jak na razie brakuje nam jeszcze drzwi. Więc idziemy po drewno. Ja po drewno chodzę wysoko w góry, bo jak widzicie tutaj już drewno całe wyciąłem. O, zetnijmy teraz sobie tutaj. Okej. No i tak oto zdobyliśmy trochę drewna. Wystarczająca ilość, aby zbudować drzwi. Idziemy sobie tutaj. No i jedziesz tam, gościu.
Okej, i tak oto mamy drzwi. Mamy też 36 pochodni. To sobie wcześniej zrobiłem. Mam nadzieję, że się przydadzą. Ojej, kończy już mi się zbroja. Została mi tylko reszta spodni. Trudno się mówi. Chwila. Okej. Dość wysoka ta wieża. No i tak oto na waszych oczach dokończyłem budowę wieży. No oczywiście trochę w tej wieży za ciemno. Oczywiście ja coś na to poradzę. Tutaj udało 3 pochodnie. Okej. No, już nie jest za ciemno. Jest fajnie bardzo. Tak, jasno. Oj, trafiłem w drabinkę. Oj, mniejsza z tym. W każdym razie dzięki za obejrzenie tego odcinku. W kolejnym odcinku będzie niespodzianka. <clears throat> A w sumie to i dla mnie, bo mówię, że będzie niespodzianka, ponieważ jeszcze nie wiem, co będzie w kolejnym odcinku. Więc dla mnie to też będzie niespodzianka. I dla was. W każdym razie dzięki za obejrzenie. <clears throat> Cześć. Chwilkę.